Teraz dopiero się odpali.
Siemanko ludziska, witamy w kolejnym odcinku, w kolejnym epizodzie.
Możecie się domyślać, co będzie grane.
Duża łajba, duży silnik, za nami w oddali fiord. W planie dzisiaj jest łowienie na grubasa z głębin, morskich potworów.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby nas pogoda łaskawie potraktowała. Na Szczecin lecisz? Na łódeczce. Montujemy echosondy. Żadne jakieś tam nie wiadomo jakie live'y, latary. Tu jest potrzebna tylko głębokość, tak naprawdę jakaś ławica ewentualnie. Ale mamy dwie.
Tu dla Filipa jedna jest. Mamy troszeczkę większą, ale też nic, nic szczególnego, zwykłe.
No trochę lepiej po prostu widać jakieś mniejsze zapisy na tej, nie?
No. No tamtej pewnie też można czułość ustawić, ale nie umiem.
Takie specjalisty z nas elektroniczne. Co odwaliłeś?
Po raz kolejny zrzut wody nie zamknąłem i nalało się znowu mi.
<laughs> A kiedy ostatni raz to zrobiłeś tak, żeby zapomnieć?
Wczoraj.
<laughs> Wczoraj.
O, to jest mięsiwo.
Oho. pięć kilo przynęt.
Mam tu koszulkę.
Masz koszuleczkę?
No.
No kurwa.
Ale nie, gorąco dzisiaj, jakoś duszno, nie?
No ja będę musiał chyba po prostu założyć sobie koszulkę. No.
Co założyć?
Koszulkę samą. No właśnie mieliśmy nagrywać wstęp. No ale...
No ale już na ławicy, na echosondzie pierwsza ławica. Dzisiaj jak, jak tuszol, po tuszolowemu, kiepetek w mordzie. Jesteśmy za kołem podbiegunowym.
<laughs>
Dobra, na dwudziestu metrach mamy rybkę.
Czekajcie, może będzie widać. No tutaj jest.
U mnie dobrze widać na mojej, nie?
No.
Ja zaraz sobie zobaczę. Próbuję zejść.
Coś słabo mi czyta ta echosonda.
Może jakieś zakłócenia. Jesteśmy bardzo blisko rosyjskiej granicy. <laughs> Przejmują zasięg.
Były piękne ryby, ale w ogóle mi nie czyta tego. Przynęty mi nie czyta.
Opowiemy po akcji, po kiepetku, opowiemy o wędkach, bo jest sporo komentarzy pod ostatnimi filmami, a tych wędek raczej nigdzie nie prezentowaliśmy wcześniej.
To jest na pewno.
Prawda, Nathan?
Oczywiście. O, ale ładny zapis. U mnie.
U mnie nie. Tak jak gadaliśmy, zwykłe, zwykłe, najzwyklejsze echosondy. To jest w ogóle jakaś starsza, nie?
Bardzo stary.
Była w zestawie chyba, ale wystarczająca, nie?
Oczywiście, ona by wystarczyła, no ale...
Ale jak są dwie, no to ja przynajmniej sobie coś tam zobaczę. A ja tyle mam wspólnego z elektroniką wędkarską, tylko jeżeli chodzi o <laughs> nagrywanie czegoś to. To tak, a tak to.
No, już nie umiem ustawić nawet czułości. Ale wiem, że to istnieje. Ale to...
Troszkę o sprzęciku. Przed chwilą wyjechała rybka. Nie udało nam się wcześniej opowiedzieć. Łowię na matkacika do stu pięćdziesięciu chyba, tak?
Tak.
Do stu pięćdziesięciu gieta. Jest to wędka do werta, bardzo krótka. Ja lubię takie wędki, jeśli chodzi o łowienie z łódki. Um, młynek to jest Daiwa. Co to jest? Salti, Saltisk.
Saltisk.
pięć tysięcy, tak?
Tak. Porządna maszyna.
Tak jest. Porządna maszyna. Patrzcie, no kij naprawdę bardzo mocny. A łowiłem i łowię, nadal będę łowić na dorszyka. To jest herring shad morski od Savage Geara z kotwiczką E F P. No i tak się prezentuje ten zestawik.
Bardzo sztywny, bardzo szybki kijek.
Tak, dobry secik na, na takie łowienie mi się wydaje.
Tak, i na sumiki też fajnie się sprawdzało w wercie, bo to na Odrze testowane było.
Polecam.
Pletka zero dwadzieścia, przypojnik, co masz? zero siedemdziesiąt?
zero siedemdziesiąt, tak.
zero siedemdziesiąt fluorokarbon długi.
Długość około metra.
No i tyle.
No i tyle. Teraz zobaczymy, co Nathan ma.
Ja mam dwa zestawy, jak zazwyczaj na fiordzie. Jeden to jest taki, można powiedzieć, delikatny zestaw. Prey Light, Light Jigger. To jest do dwustu gieta. Jig weights, tu jest nawet trzysta pięćdziesiąt gram. Bardzo fajny, metr dziewięćdziesiąt osiem, bardzo smukły, uwielbiam takie kije, sztywny.
Jak Sandaczuwa wygląda, nie? Zaprezentuj go właśnie tak. No.
Szybki. Do tego mam podpięty Penix Spin Fisherek.
Kla- klasyczka, nie?
Tak, to, to tak, bardzo lubię te kołowrotki. cztery i pół tysiączka, mniejszy, pletka zero osiemnaście. Na końcu jest, to jest Savage Gear. Yy, Zapomniałem.
A to nie jest Westin?
Nie, to jest Savage.
Okej.
To jest yy, Sandeel V dwa.
No nieważne. O. Dokładnie.
sto czterdzieści gramów, taki smukły.
O właśnie, bo nie powiedziałem, ile było na mojej główce.
dwieście. Nie, sto pięćdziesiąt.
dwieście gram.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Łowimy bardzo podobnie.
Mocna, mocna grawa. Ja mam tutaj milimetrowy.
Pokaż tę graweczkę, ludzie będą pi- pisać. Co to jest?
To jest pinwall.
Wiesz może? Spinwall, okej.
I do tego wiadomo jaka dozbrojeczka.
I jaka kotwica.
Tak jest. Drugi zestawik, tak na szybko, to jest już zestaw, który często przerabiam na głowie na baitfish. A jeśli, a jeśli nim jiguję, to po prostu typowo już za grubą rybką.
Czyli na martwą rybkę, tak?
Tu jest Penn Regiment trzy.
Morski kast.
Tak. To jest metr osiemdziesiąt do pięciuset gram.
To pół kilo wędka.
Do tego mam podpiętego
Pokaż multika, bo to bardzo ciekawy ten multik jest.
Penn Phantom dwa Quick Drag. I mam tutaj kilometr pletki na nim. Bardzo fajny.
Jaka średnica pletki?
Tu mam zero dwadzieścia.
Okej.
Dajwę typowo morską taką. Zobaczcie na ten uchwyt. To już do ciężkiej walki.
Miejmy nadzieję, że będzie...
Że będzie w użyciu dziś.
Tak jest.
Yy, na końcu zestawu jest na słoną wodę.
Na końcu zestawu. Trzymaj tak, trzymaj, trzymaj.
Tylko w, w rozmiarze większym. To jest trzysta gram. Lubię bardzo te przynęty. Są smukłe, szybko opadają do dna i pięknie imitują
Makra.
makrele w tym przypadku. Bardzo mocna agrawa.
To jest chyba Berkley jakiś, nie?
Tak, to jest berkleyowska. I tutaj mam milimetr dwieście.
No, to już jest do największych ryb, które tutaj są.
Tak, to już jest na potwory. Do wpięcia na pas. A ja to do pępka wkładam.
<laughs> Do brzusia.
O, pokaż Filip, pokażę jakie zapisy piękne są na, na...
A może ty zobacz, bo u mnie... A nie, tu też coś widać. Patrzcie, na dwudziestu metrach ładne zapisy. A pokaż, jak to wygląda u ciebie tam.
U mnie troszkę inaczej. A ona skacze tu, widzisz?
O, no.
No. Filip holuje piękną rybę. A ja mam kurwa niezwinięte, to jest najgorsze.
No ciężka jest. Jak nie jest zapięta za bok, to jest ciężka ryba.
No. Nie, to będzie piękna ryba.
Fajne branie. Coś, coś tam kurwa.
Haczyki?
Nie? Jakby się coś przepięło? Teraz nie idzie. O, o.
Nie, to będzie kurwa... O! Jak na tym kołowrotku się coś... To jest dorsz, bo się kręci w kółko, wiesz, będzie piękny dorsz. O! Dojka.
No. Widzę, widzę go. Ładny, ładny, ładny. Ładny.
Duży? Pie...
Ładny.
Ole faja. No, bambaryłka. Na dorsza wziął, nie?
Tak, dorszyk na dorsza.
O kurde.
<laughs>
Ale pięknie to wygląda.
Piękny dorszyk. Piękne branie. Kotwiczka E F P w środku. Zdaje testy tutaj na słonej wodzie. Piękny dorsz. Kurde.
Pięk, ale jaki piękny pattern w ogóle, nie?
No.
Pięknie wybarwiona ryba.
Osiemdziesiątka taka, nie?
No, pięknie.
Kurde, pod, pod cztery, ze cztery kilo może tak.
Kurwa. Piątka lekko. Ole, pięknie wygląda.
Dobra, odpinamy rybę i ją wyrzucamy do wody.
Piękny.
Może go po prostu rzucę głową do, do wody.
Ta, rzuć go. Ła, wrócił do głębin.
Nara.
Tak można zaczynać, nie?
Lecimy. Tak jest.
Dobra, teraz. Teraz.
Jezu!
Podniósł się i przyjebał. Widać było na horyzoncie, jak się podnosi do przynęty. Cmoknął i zaczął odjeżdżać. Mogłem jeszcze, mogłem chwilę jeszcze poczekać, naprawdę, kurde.
Widziałem, widziałem, widziałem. Nie zdążyłem włączyć kamery. Jak myślisz? Powtórzy, czy one...
To był halibut.
Ale czy one mają skłonność do powtórzenia takiego czegoś?
Nie wiem, jak się ukuł, to wątpię. Też halibuty powinny. One są też takie, kurde, to był halibut, to był halibut. Widać było. Ale jakie branie, no płynął normalnie w chłopie.
Może spróbuj spuścić i do góry go zwijać, tak jak mówię.
Bo znowu się podnosi, znowu się podnosi.
To by było super nagrane.
Kurde, no miał w pysku.
Na tej wędce to byś miał.
Buchnął i od razu gdzieś?
Tak, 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 no. Szkoda.
O, aż mi się nogi zaczęły trzymać, bo wiedziałem, co to za ryba. Tak pięknie to wyglądało na tym, nie? Na echosondzie. No i odczekałem nawet chwilę, ale no kurwa.
I dupa. Dziwne, nie? Zazwyczaj nie czekasz.
Nie, ostatnio łowiłem na toporek, to czekałem.
A no faktycznie.
Dwie sekundy.
Dwie sekundy.
Albo jedno. Kurde, szkoda. Ale by była zabawa. A to było, wiesz, buchnął i odjazd, nie? No pięknie.
A tam zapiął rybeczkę. Właśnie miał założyć GoPro, patrzcie. Przygotowałem mu. No ale nie zdążyłem niestety. Oj, oj. Co to będzie, jak myślisz?
A ja sobie podałem. Może czarnek to jest od razu. Ale też sympatyczny będzie.
Chodzi. To wszystko i to fest. Proszę Państwa.
Damo, damo, nie poddawaj się. Lepsza rybka trochę. A ty nagrywasz na GoPro od razu, pod odcinek będzie.
No jak?
No i dobra, tak to jest. Troszkę lepszy będzie niż tamten.
Chyba że kapotnik.
Chyba że kapota.
Ale chyba nie.
O!
O, jak na tym kołowrotku to... Co to tam jest?
Tak.
Weź za pilkera go normalnie podnieś.
Mówisz?
No. O, to już jest ładna rybka. To już jest dorszyk piękny.
O. Mamy go, od razu go wyczepię. Żeby tutaj mi rabanu nie narobił. Kotwiczka F P tak samo. Zdaje. Patrzcie, no ładna ryba to jest. Kawał rybska. Kawał rybska. Chyba leszcz. Chcę go zjeść. <laughs> Dzięki za opsy, co tam były, nie widziałem.
No i pięknie. I wod na pilkera, nie?
No pilkera, ale patrzcie, jak się ciśnie, a tu
Mała.
krótka werta.
Trzymaj się tego telefonu. To będzie duża ryba.
Jest ładny.
Olbrzymi!
Jest ładny.
Olbrzymi dorsz!
Ale ładny.
Olbrzymi!
Ale wielki.
To jest dziesięć plus. Dupa mu wyszła. <laughs> Bardzo ciężkie.
Wyciągam popcorn.
O,
<laughs> Ciężkie.
to jest olbrzymia ryba. Ne? Żeby to był halibut. Jaka faja!
Jaka faja na lajnie! Wow, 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 wow. Teraz dopiero się odpalił. Ale jazda. Ale jazda. Jest, jest, jest! O kurwa. To pierdoli zaraz łódkę.
Odejdź, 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 odejdź.
Dobra.
Patrzcie, jaki ogon.
No.
Dobra. Leci do wody.
Leci, leci do wody. Ja stanę tu.
Patrz.
Poszedł od razu. No graty.
Ło.
<laughs> No.
To była ryba, co? Piękny halibut.
Ale jazda to była, widzowie, co? trzysta czterdzieści osób. <laughs> Kto tego nie widział, co tu się działo, to niech żałuje.
Daj się. Ale, ale poszedł teraz.
Teraz wystartował dopiero.
Co, musisz Knutsona wyciskać? Knopsa? <laughs> Jaka pozycja. Podruchiwacz, kurwa. Podru...
Nie śmiej.
Po, podruchiwacz.
Nie śmiej się, bo opuszczam łódkę, bo się piebie do wody.
Podruchiwacz od boczku.